Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Chciałbym życzyć wszystkim hodowcom wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niech im miną bardzo szczęśliwie z rodzinami. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że jeszcze mi parę gołąbków zostało po rodzicach Tadeusza Pałki. Będą one wystawiane na moim profilu na Facebooku. Myślę, że może nawet w święta mi czas pozwoli, to będę się starał we święta coś wystawić dla hodowców. Wiem, że hodowcy będą po kieliszkach, kieliszkach alkoholu, więc może, może ktoś tam się może będzie coś mu brakowało do, do hodowli, także samiczka, samczyk, tam parę gołąbków będzie wystawionych, także, także będą na moim profilu wystawione na Facebooku, będą wystawione młode, więc, więc zapraszam. Co jeszcze mogę tu powiedzieć, że moja koleżanka będzie też miała z jednej pary wystawiać chyba dwa albo cztery młode. Podejrzewam, że chyba dwa albo cztery, dokładnie nie wiem, jak ona tam w ogóle myśli, ale, ale będą tej złotej pary, co na Macieja Wudzika na Kosakowie były, były na locie, młode są po tej parze, więc będą na moim profilu, będę ja je osobiście wystawiał, bo ona jest, mówiła, że bardzo się tam wstydzi i to, jak to kobieta, więc że ja tam, ja tam mogę jej to pomóc, żeby tam hodowcy byli zadowoleni. Także, także na moim profilu te gołębie będą wystawiane w złotej parze. To były po Rafała Samica, jeśli dobrze pamiętam, Rafała Samica, Pasonia Samica, samica i tam chyba był samiec z tego, z samca, mi się wydaje, tam z Faraona. Już tam hodowcy, hodowcy będą wiedzieli, jak będą rodowody wystawione, to będą wiedzieć. Także w złotej parze będą, będą wystawione młode. <clears throat> W zeszłym roku, no w tym roku praktycznie był drugie, druga drużyna, w zeszłym roku była ósma drużyna Macieja Wudzika na Kosakowie, także, także do nabycia będą na moim profilu te młode po tej parze. Cała para będzie wystawiona na moim profilu już wkrótce, może to w drugie święto albo w pierwsze, jak tam kolega, kolega to ogarnie sobie z koleżanką, także, także to będzie na Angelikę Grabarczyk. Także bym polecił sobie, żeby hodowcy sobie dokupili, naprawdę, naprawdę polecam. Bardzo to są twardych, twardych, uniwersalnych gołębi do nabycia. Także, Na moim profilu to będą gołębie wystawione na Facebooku już wkrótce. Także zapraszam wszystkich hodowców, którzy będą, będą chcieli. Na mój profil proszę wejść. Jak będą hodowcy chcieli, to ich zaakceptuję na moim profilu, żeby to mogli losować, <clears throat> wylicytować gołąbki. Będą naprawdę, myślę, że chyba będą dwa nakarpiane, albo trzy, jedna niebieska, nie wiem jak on tam ma, albo mogą być cztery, nie wiem dokładnie, ale, ale będą do nabycia. Naprawdę polecam te gołąbki yy, pokrzyżować z najlepszymi swoimi, także będą zadowoleni hodowcy. Już nie będę zanudzał. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich hodowców, hodowczynie. Prosiłbym o subowanie kanału. Pozdrawiam wszystkich raz jeszcze hodowców gołębi pocztowych, hodowczynie. I tak we święta sobie tak po kieliszku możecie hodowcy sobie strzelić, bo to się wam należy. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz.